Szanowni Państwo, dzisiaj powiem Wam o naszych kochanych kopalniach. Kopalnia to jest coś takiego, z czego się fedruje węgiel. Ale żeby fedrować węgiel, to trzeba być jednym z nich. Śląsk to się dzieli na Zagłębioków i Ślązoków. Zagłębioki są to Poloki, a Ślązoki są to Krzoki, Ptoki i Dębioki. Myślę, że ludzie ze Śląska rozumieją, o czym godą. Buzek, jak był tym pierwszym naszym premierem, zamknął wam na 64 kopalnie 34. Zostało 30. A wy, Zagłębioki, Ptoki, Krzoki i cholera wie co jeszcze, i Ślązoki. Coś tak zrobili. Wybraliś go europosłem. Teraz zamykają wam następne kopalnie. Przez pomyłkę inne. Zamknęli wam następne kopalnie. Dali wam 100-procentowe wynagrodzenie. A wy, Ptoki, Ślązoki, Dębioki, Krzoki i Zagłębioki, na to się godzita. To ja wam powiem, co was czeka. Będzieta wyrobnikami wkrótce w kopalniach, ale nie polskich, w kopalniach obcych, w kopalniach czeskich, niemieckich, żydowskich, cholera wie jakich. Nawet nie będzieta już w Zagłębiu Polokami, tylko będzieta wyrobnikami i niewolnikami. Gdyż pozwoliliśta sobą pomiatać. Ja jestem niskopienny górol, bo z Kieleckiego. Ale zawsze jak słuchałem, że górniki idą na Warszawę, to serce mi się radowało. Dlaczego? Bo górniki wszystko potrafili załatwić, bo byli zjednoczeni. A teraz kim wy jesteście? Takimi baranami, osłami, jak my wszyscy razem wzięci. Gdzie ta jedność górnika? Związków mota 50 z Dudą na czele. I co z tego, że mota związki, nie mota kopalni. Wkrótce stracita wszystkie. Nawet hałd już nie mota, bo jeszcze moglibyś ta fedrować w hałdach. Ale tam nie będzie ta mogli fedrować, bo już ich nie będzie. Węglem zarządzają wszyscy inni, za wyjątkiem wos górników. Sekretarki noszą w holdingach torebki za 50 tysięcy, a jeden z drugim górnikiem zapieprza.
Za 2000, 2500. I teraz jeszcze wam to odbierają, bo wygaszają kopalnie. Jak wygaszą kopalnię, to wy jesteś ta na bruku. Przez pół roku będzie ta brać może te pieniądze. A po pół roku już kopalni nie będzie. Z 30 zostało ile? 10? 15? A pozostali biorą sobie pieniądze. I cóż z tych pieniędzy będziesz miał, jak ci się wkrótce skończą, a kopalnia będzie wygaszona i kupi ją jakiś darmozjad z obcego kraju? Gdzie ty jesteś, Zagłębioku Polokiem? Powstania śląskie! Wygrywaliś ta wszystkie na Śląsku. A teraz co? Przegrywota. Kopią was w dupę, a wy się cieszyta. Kulkami gumowymi do was strzelają, a wy się cieszyta. A solidarność rolników? Gdzie ona jest? Gdzie jest te 200, 300 tysięcy górników, który idzie na Warszawę i domaga się swoich praw górniczych? Nie ma czegoś takiego. Jesteś tak porozbijani. Tak jak cała Polska. Siłą byli stoczniowcy, ale główną siłą byli górnicy. A teraz kim wy jesteś ta? Nawet nie Hanysami, nawet nie Ślōnzokami, nawet nie Krzokami, nawet nie Dębiokami. Jesteś ta nikim, bo nie potrafita obronić swojego grajdoła, czyli swojego, można powiedzieć, terytorium, z którego wydobywaliście węgiel. Będzieta wkrótce niewolnikami, wyrobnikami i takimi parchami, jak my wszyscy tu jesteśmy w Polsce teraz. Dlatego jeszcze apeluję, może jeszcze jest czas. Obróćta te dubeltówki z kulami gumowymi przeciwko tym, którzy wami rządzą. Zjednoczta się. Ja to was nazywam Hanysy. Ale Hanys to się dzieli, wiecie. Ja wiem jedno, że Śląsk to jest Śląsk. Dla mnie, dla każdego Poloka z innego terenu, z innego województwa Śląsk, nawet nie wiedzieli, że się dzieli ta na Zagłębioków i Ślōnzoków. Że Zagłębioki to typowe Poloki, a Ślōnzoki to Ślōnzoki. A na Śląsk to, jak powiedziałem, dębioki, krzoki i ptoki. Ptok to był taki, który przyleciał, porobił i odleciał. Krzok to był taki, który porobił i się zakrzaczył. A dębiok to był rodowity pieron, który tam był z pokolenia. Co z wami zrobili? Gdzie jest wasz opór?
Niedługo was rozpędzą po całym świecie, a wy nawet nie będziecie wiedzieć, gdzie jesteście. To, co wkrótce nastąpi, to wam się mózgi zlasują, a kilof w ręku się przekręci o 180 stopni. Nie będzie fedrował, a będzie ta walczyć kilofami, bo tylko wam to pozostało. Pamiętajta, wy bez kopalń to wy nic nie znaczyta. Dadzą wam troszeczkę jałmużny, którą chwycicie, a później, jak się skończy jałmużna, pójdzie ta na hałdy, których już nie będzie, i pójdzie ta na śmietniki, gdzie będzie ta grasować po to, żeby coś zechlać, gdyż królików, chlewików, wszystkiego was pozbawili. Nie będę gadał za dużo, ale póki jeszcze może ta. Ślązoki, Zagłębioki, jednoczta się, jednoczta się, twórz ta siła. Jak będzie siła, to może obroni ta resztę Polski. A jak nie będzie tej siły, to do dołu zasypać i koniec z wami, z waszymi rodzinami. Dla mnie górnik to był święty człowiek. Rano wychodził, wieczorem wracał. Kobieta myła mu nogi w szafliku, dała dobrze zjeść, najwięcej, bo on utrzymywał rodzinę. Baba opiekowała się domem i dziećmi. A teraz coś ta z siebie zrobili. Jedności brak, rodziny brak, grillowanie wam w głowie co niektórym. A wkrótce jedna wielka mogiła. Może na hałwie, której nie było. Hałdzie, której już nie będzie tam mieć. Także górniki, do was się zwracam. Czy Zagłębioków, czy Ślązoków. Zjednoczta się i zaprowadźta porządek w Polsce. Dziękuję.